Siemanko wam wszystkim w kolejnym unboxingu na moim kanale. Tym razem unboxingu też gry, no Dead Space 2. Gry kupionej przeze mnie niedawno, wyprodukowanej przez Visceral Games, wydanej przez Electronic Arts. Bring the Terror to Space. Nie wiem dlaczego po angielsku, no ale tak. No, pudełko prezentuje się w ten sposób, że bardzo ładna okładka. No i tutaj tył gry w trzech językach, no ale no nic. Jakieś obrazki. No dobra, rozpakujmy, nie będę tutaj nie przedłużał. Oczywiście nożyk do unboxingów. Jaki fajny napis Dead Space 2. No dobra, spróbujmy to otworzyć. Ostatnio tak jakby był no po prostu nawał nowych gier. Ponieważ troszkę kaski weszło, więc troszkę jest unboxingów nowych. Kurczę, nie otwarłem do końca. Dobra, dobra, i pójdzie już spłatka. Tylko tutaj jeszcze naderwę. O, pięknie poszło. Dobra. Gra jest dosyć ciężka, więc może w pudełku jest coś dużego. Może instrukcja. To teraz nowość. Wow, pięknie to wygląda. No dobra, patrzcie, tak wygląda pudełko. Bez folii. No dobra, musimy sprawdzić, czy nie ma kodu seryjnego na widoku. Nie ma kodu seryjnego na widoku, ale są normalnie dwa dyski. Dobra, wszystko rozpakuję, zobaczymy. Dobra, jest gites. Nic do niej nie ma żadnego kodu. Więc tak, to jest gra. Za dwa ma dwa dyski. Nie będę wyciągał. O, jest, łatwo się wyciągają. No dyski lusterko, no bo to nowiutkie. Zaraz będę idę instalować. Instrukcja, dosyć gruba, z kodem seryjnym, Zobaczmy, co ma w środku. No to wszystkie te pierdoły. Wyświetlacz, rig, ustawienia, ekran gry, stan nieważkości, kombinezony i tak dalej, i tak dalej. Uj, jakie to piękne. Dobra, tutaj już jest koniec, gdyż zaczyna się instrukcja po innym języku. Warowni prewi epilepsji. Dobra, fajnie. Dobra, tutaj mamy... Kurczę, ciężko to podnieść. Dobra, reklamę Bulletstorma. Nie mam tej gry, nie będę jej raczej już kupował, gdyż trochę za późno, chociaż ostatnio była wielka promocja, nie wiem dlaczego z niej nie skorzystałem. I chcę wam pokazać też drugą stronę, lecz będę musiał czymś zakryć. Dobra, już, już, już. No, tak wygląda druga strona. Dragon Age. Możemy dostać jakąś zbroję fajną do Dragon Age'a, lecz Dragon Age'a drugiej części Dragon Age'a nie posiadam. Więc raczej z tego nie skorzystam, no więc niestety tak wyglądają płytki. Tak wygląda pełen zestaw gry. Bulletstorm, Dead Space i płytki.
No. Zaraz będę instalował drugą część Dead Space'a. Kupiłem tę grę głównie dla multi, ale singla też przejdę wzdłuż i wszerz. No dobra. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, oglądajcie dalej moje filmiki. Pozdrowienia dla Mixera i Taxiheliego. Niech mu będzie.